Na ekranie widzimy czołówkę audycji. Kolorowe, animowane motywy w stylu ludowym, drzewa, kwiaty, pawie pióra oraz tytuł Młodzi zdolni Małopolanie. Słychać głos bohaterki audycji.
Życie bez sztuki byłoby dla mnie ciężkie, ponieważ nawet jak mam jakąkolwiek chwilę, to wyciągam szkicownik i szkicuję świat wokół mnie. Próbuję go przeanalizować, zrozumieć. I właśnie sztuka mnie odzwierciedla i bez niej byłoby mi bardzo ciężko się odnaleźć.
Dziewczyna w pracowni malarskiej.
Hej, jestem Klaudia i jestem stypendystką województwa małopolskiego.
Klaudia w beżowym kostiumie idzie ulicą, niosąc dużą teczkę na prace rysunkowe ozdobioną fotografiami dzieł sztuki.
Właściwie zaczęłam rysować na, samej, na samym początku podstawówki, pierwsza, druga, trzecia klasa. To było raczej takie dla odstresowania się. Moja pani od plastyki zresztą zgłosiła mnie do konkursu, nie, wie, nie wiedziałam o tym, ale wygrałam pierwsze miejsce. Więc później ten rysunek gdzieś tam zawsze się przeplatał z nauką, gdzieś zawsze był obecny, ale dopiero w gimnazjum, wydaje mi się, na samym końcu trzeciej klasy byłam gotowa dostać się do liceum plastycznego w Tarnowie.
Klaudia maluje w pracowni.
Mówi Janusz Jędrzejczyk, dyrektor Liceum Plastycznego w Tarnowie.
Bardzo przyjemne jest obserwowanie, jak młody człowiek trafia do naszej szkoły jako jeszcze kandydat, a później pierwszoklasista, jak pracuje i ta praca daje efekty.
Klaudia przy sztalugach. Klaudia maluje w pracowni.
Dopiero wtedy odnalazłam tkaninę jako medium, które jest bardzo wartościowe i obszerne i daje wielkie pole do popisu, jeśli chodzi o wyraz artystyczny.
Klaudia pozuje w ramie obrazu.
Mówi doktor Anna Śliwińska, nauczycielka malarstwa i rysunku.
Klaudię na pewno charakteryzuje mm, ogrom pracy. Ona się tej pracy nie boi. To w pewnym sensie mnie zaskoczyło, bo takich ludzi jest niewiele. Natomiast Klaudia wie, po co się uczy, Klaudia wie, po co wykonuje jakiś wysiłek intelektualny i fizyczny. No jest tego świadoma, czego potrzebuje. Ona chce się rozwijać.
Klaudia przy krosnach tkackich.
Lubię się uczyć z tego względu, że zawsze tą naukę i fakty możemy użyć właśnie w sztuce i tego przeanalizowania, co się dzieje wokół nas. I oczywiście starałam zdobywać się jak najwyższe oceny ze względu na stypendium, ponieważ na nim przede wszystkim mi zależało.
Tkanina Klaudii.
Stypendium na pewno Klaudii daje wiele rzeczy. Po pierwsze takiego kopniaka, który jest niesamowicie ważny do odwagi, żeby działać dalej. No po drugie jest to jakiś dopływ finansowy, a nie ukrywajmy, że sztuka nie jest tanim hobby.
Klaudia szkicuje, siedząc na oknie.
Jak dostałam pierwszy raz stypendium, byłam dość zaskoczona, ale bardzo <laughs> szczęśliwa, ponieważ mogłam je spożytkować na materiały, które przydały mi się do rozwijania siebie.
Klaudia ogląda wystawę szkiców.
Pierwszą pracę z tkaniny artystycznej, którą wykonałam i byłam z niej chociaż trochę dumna, był to obiekt przestrzenny, gniazdo szerszeni, <laughs> który połączył takie obskurne zewnętrze i takie bardzo nieprzyjemne dla patrzenia i w dotyku z miłymi elementami z grafiki warsztatowej, ale też z filcowaniem. Ta praca została doceniona przez B W A w Tarnowie. Uznałam to za właściwie jeden z moich pierwszych małych sukcesów i zmotywowało mnie przede wszystkim do dalszego działania i dalszego tworzenia i szukania technik, które są dla mnie bliższe do eksperymentowania.
Projekt artystyczny Klaudii.
Projekt Mapa Myśli powstał w czwartej klasie jako tkanina dyplomowa. To był projekt, z którego byłam najbardziej zadowolona, z tego względu, że poświęciłam na niego najwięcej czasu, pracowałam dzień i noc cały czas, myślałam tylko, tylko i wyłącznie o dyplomie. No i obraniając go zostałam doceniona, dostałam z obrony dość wysokie oceny i satysfakcjonujące mnie. A później nie dość, że wisiało to w Liceum Plastycznym w Tarnowie, ale również przez jakiś czas wisiało na B M A dziesięć, gdzie jest galeria, gdzie rozwiesza się takie właśnie najlepsze dyplomy.
Zdjęcia pracy dyplomowej Klaudii.
Świat artystyczny jest na tyle niespodziewany i właściwie świat po pandemii, która była obecna przez ostatnie lata. Myślę, że to wszystko jest tak niespodziewane, że moja przyszłość będzie się kreować razem z tym światem.
Klaudia w różnych pozach pod szkołą.
Mówi Marta Malec-Lech, członek zarządu województwa małopolskiego.
Jesteśmy dumni z naszych małopolskich stypendystów. Ty też możesz zostać najlepszym w regionie.
Natomiast dopiero w trzeciej klasie, w trzeciej klasie znalazłam...
Lista realizatorów pojawiająca się obok małego okna z postacią Klaudii.
Yy, nie wiem, co znalazłam.
Audycja zrealizowana ze środków finansowych województwa małopolskiego.